Panie profesorze, bardzo panu dziękujemy za patronat honorowy nad akcją naszego nowojorskiego portalu dobra polska szkoła kropka com, który zachęca rodziców i dzieci, by wszyscy mówili po polsku przy stole, podczas kolacji, na wycieczce, na wakacjach, by mowa polska towarzyszyła polskim rodzinom.
A, pamiętam.
I chcę panu donieść, jest pan w bardzo dobrym towarzystwie z nami, mianowicie mamy patronat Polskiego Konsulatu w Nowym Jorku, towarzyszą nam wszystkie media polonijne na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, również z Chicago, a także media z Holandii i z Wielkiej Brytanii.
No bardzo się cieszę.
Jest nam pan bardzo potrzebny do wychowania, do zachęcania, by mówić po polsku, bo pewnie zna pan statystyki, że nas Polaków poza Polską jest około dwudziestu milionów, czyli połowa populacji w Polsce. Jesteśmy ważni. A będziemy jeszcze ważniejsi, jeżeli będziemy używać języka polskiego.
A po angielsku dzieci i tak wszystkie będą mówiły perfekt.
I
Oczywiście.
oczywiście i nasza akcja ma na celu obalenie właśnie mitu, że dziecko polskie urodzone poza Polską, ucząc się języka polskiego, niestety przeszkadza sobie tak, w mowie języka kraju, w którym mieszka.
Coś traci. Tak. Niczym nie przeszkadza. Oczywiście.
Absolutnie jest to nieprawdą i my wiemy, wiemy, że pan również podobnie myśli.
Absolutnie nie.
I w związku z tym mam dodatkowe pytanie, panie profesorze.
Oczywiście.
Czy zechce pan wystosować list otwarty do wszystkich Polaków poza Polską, mówili w języku polskim do swoich dzieci?
Pomyślę o tym, a przy każdej okazji mówię i uspokajam rodziców. Nie bójcie się, wasze dziecko będzie i tak mówiło perfekt po szwedzku, niemiecku, angielsku czy po francusku. A w domu podtrzymujcie język polski, bo dajecie temu dziecku kapitał wspaniały na przyszłe jego życie, zawodowe też.
Pani Danusiu, bardzo było miło panią gościć.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo i pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo.